Cześć, ja jestem Silver, a to jest Magic for Fun. Jak pewnie zauważyliście, strzeliło mi ostatnio pół tysiąca subskrybentów. Jako że okazja jest niebanalna, postanowiłem hucznie uczcić razem z wami i zorganizowałem nie jeden, ale aż dwa giveawaye, czy jak ktoś woli konkursy.
Pow.
Pierwszy będzie odbywał się na YouTubie, a drugi na Facebooku, o czym zaraz dokładnie powiem. Mamy dwa wyzwania. Wyzwanie Maga oraz wyzwanie Smoka. Wyzwanie Maga odbywa się na YouTubie. Aby wziąć w nim udział, musicie koniecznie zasubskrybować ten kanał. Jest to rzecz, która kwalifikuje Was do kroku drugiego, a nim jest wymyślenie i opisanie w komentarzu pod tym filmem swojego Planeswalkera. Możecie napisać co chcecie, podać jego imię, miejsce skąd pochodzi, z jaką maną jest kojarzony, jakie posiada moce, jakie ma cele życiowe, w jakich okolicznościach przebudził się jego spark. Wyobraźnię macie, więc myślę, że sobie poradzicie. Wybiorę trzy najlepsze prace i odpowiednie nagrodzę. Zwycięzca za pierwsze miejsce otrzyma Deck Builder's Toolkit 2015 plus 100 folijek. Drugie miejsce otrzyma dwa boostery Dragons of Tarkir, a trzecie miejsce zestaw pięciu rzadkich kart. Według mnie nagrody są bardzo syte, więc musicie się postarać, bo tak jak mówię, będę oceniał. Jeżeli zobaczę, że odstawiacie kichę, no to raczej się zeźlę. Jeżeli chodzi o wyzwanie Smoka, które odbywać się będzie w odpowiednio wyznaczonym wątku na Facebooku, do którego macie link w opisie, to po pierwsze musicie polajkować mój fanpage, a po drugie musicie zaprojektować w formie cyfrowej smoka, który będzie w postaci Planeswalkera, tudzież w postaci kreatury. Im ciekawszy projekt, tym lepiej. Potem, gdy macie już wykonaną kartę, to musicie umieścić jej obrazek w komentarzu do tego podlinkowanego wątku. Jeżeli chodzi o programy, w których możecie pracować, to są one dowolne. Ja polecam Photoshopa oraz Cardmakera. Linki podam również w opisie. I rzecz, na którą na pewno czekacie z wytęsknieniem, czyli nagrody. Za wyzwanie Smoka znowu są trzy nagrody dla trzech osób, które sobie wybiorę. Za pierwsze miejsce jest Event Deck Dragons of Tarkir, więc bardzo bogata nagroda. Za drugie miejsce dwa boostery Dragons of Tarkir, znowu smoki. A za trzecie miejsce zestaw pięciu rzadkich kart. Całość zabawy trwa do 22 maja i do tego czasu również możecie nadsyłać swoje zgłoszenia. Po tym terminie wybiorę sobie zwycięzców zarówno do pierwszego, jak i do drugiego konkursu i ogłoszę ich wraz z projektami zarówno na YouTubie, jak i na Facebooku. Życzę Wam miłej zabawy i liczę na to, że postaracie się jak najlepiej. Do usłyszenia. Cześć!